Hej! Nie wiem, czy pamiętam, jak się nagrywa, bo dawno już nie nagrywałam. Niedługo pewnie będę robić film. Dlaczego w ogóle nie nagrywałam? Pewnie już on jest, więc jeśli ktoś się pyta, dlaczego dawno mnie nie było, to właśnie zapraszam na ten film. Pisaliście mi: Nina, gdzie jesteś? Nina, kiedy kolejny filmik? Próbowałam coś ogarnąć z grzywką, bo przed chwilą myłam włosy, ale to jest... Nie. Pewnie zastanawiacie się w ogóle, o co chodzi w dzisiejszym filmie, bo to tak mega dziwne tytuł, że ja się wyprowadzam, ale tak, wyprowadzam się, idę do bursy.
Nie, nie mogę z tą grzywką.
Dzisiaj ja mam jakiś zły hair day. Wyprowadzam się z domu, idę do internatu, a to wszystko dlatego, ponieważ przygotowuję się do konkursu, który będzie już za jakieś 3 tygodnie. Przez to, że mam dużo repertuarów, dodatkowych takich właśnie zajęć, które trwają tak do 20, 21. W niedzielę też właśnie mam zajęcia. Wszystko to jest jakby dlatego, bo chcę. Nie jest tak, że ktoś tam mnie zmusza, no jakby oczywiście chcę się dobrze zaprezentować, a akurat moja trenerka tylko wtedy może, właśnie w niedzielę, w sobotę jest w Krakowie. Ale nie o tym, czy w sumie też o tym. Dlatego też stwierdziłam, że fajnie, bo jakbym poszła jakby do bursy, chociaż na ten okres, ponieważ strasznie ciężko mi było przez już bardzo długi okres. Od września już mi było bardzo trudno przez te repertuary i te ciągle dojazdy i tak namawiałam, namawiałam rodziców, aż w końcu się zgodzili 3 tygodnie przed konkursem, ale <laughs> nie zwracajmy na to uwagi. Mam nadzieję, że będę miała więcej czasu, żeby poćwiczyć, żeby wchodzić na salę i ćwiczyć, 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 bo termin jest już tuż, tuż. Dlatego pokażę Wam dzisiaj, co pakuję. Już w weekend będę w domu znowu, ale będę tam jeździć po prostu sobie na 5 dni. Tu są moje rzeczy. Właśnie sobie pakuję. Zaraz Wam wszystko pokażę, co spakowałam i co jeszcze będę pakować. Dalej nie wiem, z kim będę w pokoju jeszcze. Może być albo super, mega, mega, mega fajnie, albo może być mega słabo. Więc jestem ciekawa, kto mi się trafi, bo no właśnie nie wiadomo jakby z kim będę w pokoju. Dlatego troszeczkę się tak stresuję, troszeczkę. I ja byłam kiedyś właśnie w internecie w szkole baletowej w Gdańsku. Dlatego ja jestem trochę tak doświadczona, jeśli chodzi co zabrać, co się sprawdzi, co nie. Ale tutaj jest troszeczkę inna sytuacja, jest to inne miejsce, jest to inna bursa, inny właśnie internet, inne osoby. Też jestem trochę już starsza, więc no jakby inne rzeczy po prostu potrzebuję niż jak to było kiedyś. Dlatego pokażę Wam, co myślę, że mi się na pewno sprawdzi, no i co musi mi się sprawdzić. Ogólnie taki śmieszny aspekt jest, że słyszałam, że tutaj w bursie w Warszawie nie bierze się swojej pościeli. Jest to dla mnie mega dziwne, bo ja aktualnie mam mega ładną kołdrę. W Gdańsku było tak, że każdy miał jakby swoje to, ale to sobie w środku dawali nam. Więc mam nadzieję, że to jest tak samo. W sumie wolałabym jakby spać w swoich W swoim tym poszewce, tak chyba to się mówi? Prześcieradle, pościeli, nigdy nie wiem, zawsze mi to się myli. Bez przedłużania pokażę Wam, co zabieram ze sobą. Tak to się prezentuje. To właśnie przede wszystkim biorę plecak i wszystkie rzeczy z nim związane, wszystko, co biorę normalnie do szkoły, wszystkie podręczniki i piórnik. Biorę też matę, bo będę musiała ćwiczyć na moje kontuzje, będę musiała się rolować i jakby czasami właśnie się porozciągać czy coś. Stwierdziłam, że biorę, bo na pewno mi się przyda. Chciałam wziąć jakąś mniejszą, ale mam tylko tą. Tylko mam nadzieję, że mnie tam nie wyśmieją, że wzięłam jakąś matę. Oczywiście właśnie wszystkie ładowarki, komputer biorę, kosmetyczkę, wszystkie kosmetyki, ale ja akurat nie będę brała żadnych kosmetyków do twarzy, tylko wszystkie rzeczy pielęgnacyjne, jakaś szczotka, płyn do mycia ciała, płyn do mycia włosów, płyn do twarzy, szczotka do zębów i pasta do zębów. I to w sumie tyle. Ja nie będę miała czasu nawet się malować, więc jakby po co? Biorę taką rolkę. To jest zbawienie i ona wygląda teraz okropnie, ale kocham i ja ją zawsze biorę. No, laczki oczywiście. Biorę ręcznik, duży i mały. Ten biorę chyba do szkoły nawet. I biorę różne właśnie tu rollery, bo ja teraz nie ćwiczyłam przez 5 dni. Myślę, że będę miała duże zakwasy. Dlatego tutaj jest taki, jak widzicie, pistolet, który no biorę. Biorę roller, bo oczywiście Nina bez pomarańczowego rollera to nie jest wyjazd, okej? To nie jest wyjazd. Zawsze musi być roller. No i oczywiście biorę ciuchy. Tu mam swetry i bluzy. Troszeczkę może przesadziłam, ale najwyżej po prostu wezmę na drugi tydzień już. Już mi się nie będzie chciało nosić. Biorę też bluzki, wiecie, spodenki, krótkie spodenki, leginsy, dresy, jeansy, stroje i piżama na balet.
Sprostuję to, mówi się taniec klasyczny, ale ja to powiedziałam balet, żebyście jakby wiedzieli, o co chodzi, ale balet to jest spektakl i idzie się na niego do teatru, do opery, a tutaj jednak to jest taniec klasyczny i tutaj po prostu ćwiczymy przy drążku, takie sprostowanie.
Biorę takie cieplutkie skarpetki, bo ja zawsze zmarznę w stopy i też myślę, że tym będę się po prostu przemieszczać, to będą moje takie kapcie. Oczywiście skarpetki, bielizna. Biorę poduchę, biorę Perwoll, bo będę musiała prać moje stroje. No codziennie w nich ćwiczę i po prostu no muszą być prane. Papier, bo powinnam wziąć takie chusteczki, ale nie mam w tym kartoniku takim. One są super, zawsze mi się sprawdzały, ale nie mam, więc biorę papier i chusteczki, bo coś może się wylać czy coś, nie wiem. Zawsze może coś się wydarzyć. I ostatni, czyli mój wielki koszyk rzeczy kuchennych i też właśnie coś do jedzonka. Już Wam zaraz pokazuję, czyli przede wszystkim taki koszyk, do którego pewnie właśnie będę wkładać te rzeczy. Pojemniki na jedzenie, bo będę musiała jakoś sobie robić jedzenie do szkoły, jak ja jestem cały dzień w szkole. Tak tyle. Biorę orzechy różne, taka mieszanka. Ja sobie będę dawała właśnie do jakichś jogurtów, owsianek, gumy, termos na maczę, na kawę. Myślę, że nie, bo raczej tam nie będzie ekspresu, ale na herbatę. Kubek. Sztućce. Biorę herbatę. Herbatę. Coś, z czym po prostu nie mogę się obejść, czyli matcha.
Nie wiem, jak ja będę to robić, ale jakoś znajdę sposób, bo ja się po prostu uzależniłam i matcha jest przepyszna. I właśnie będę musiała kupić jakieś jeszcze rzeczy typu do jedzenia, jakby właśnie mleko też, jakby napój sojowy, bo ja nie piję mleka krowiego. Teraz będę miała w końcu czas, żeby zjeść normalnie śniadanie, normalnie kolację, nie będę musiała się nigdzie śpieszyć, ale pewnie będę musiała sobie kupić właśnie jakieś takie jakieś warzywa, typu właśnie jakieś małe marcheweczki do szkoły, jakiś hummus, bo kocham hummus. Tak, a teraz ja będę to pakować do mojej walizki. Dzisiaj jest niedziela, więc powinnam jechać też na repertuar dzisiaj i po prostu poćwiczyć, a nie się tutaj bawić w jakieś bursę. Ale no, tak jak pewnie wiecie, jeśli oglądaliście wcześniejszy film, mam kontuzję i dostałam zastrzyk i nie mogę jakby ćwiczyć do jutra. Dlatego jeszcze dzisiaj nie będę na zajęciach, ale już jutro idę. Już to normalnie mam repertuar do tam 21, chociaż jutro zaczynamy wcześniej, o 17 akurat udało się, więc nie zaczynamy o tam 19. Hej! Skorzystając z tego, że dziewczyn jeszcze nie ma, a zaraz wam powiem, z kim jestem, to właśnie się rozpakowuję. Tu jest moje łóżeczko. Zaraz muszę tam dać pościel, poszewkę i te sprawy. Jestem z dziewczynami z mojej klasy, więc w sumie spoko. Myślałam, że będę dziewczynami z muzycznej, bo tak na początku miało być. A tutaj przychodzę i się okazuje, że będę dziewczynami z mojej klasy. Dla mnie w sumie spoko. Zobaczymy. Ich jeszcze nie ma. Przyjdą gdzieś około 20, więc mam tak jeszcze godzinkę, żeby właśnie się rozpakować. Myję to sobie wszystko. Wiecie, tak czyszczę. Mam tablicę korkową, więc w sumie spoko, cieszę się. Jakby nie wzięłam żadnych zdjęć, ale wydrukuję sobie. To jest mega dziwne, bo jakby tak wygląda. Jakby ja nie wiem, jak ja mam trochę dojść do tego, do łóżka. Ale coś pomyślę. Nie wiem, gdzie dam to. Trochę śmiesznie. Trochę śmiesznie, nie ukrywam, no ale dam radę. Nie takie rzeczy się działy. O, właśnie sobie pościeliłam łóżko i tak od razu... O Jezus, ale śmieszne, bo to jest ogólnie sofa. Jezu, ale twarda. <laughs> Czy ja w ogóle dam radę na tym spać? Ja nie jestem wybredna, okej? Tylko po prostu jak ja przez całe, nie wiem, 3 lata, 2 lata spałam na materacu i teraz na jakiejś sofie. No zobaczymy. <laughs> Jestem ciekawa. Jezu, mam nadzieję, żeby nie było tak, że nie wiem, nie będę tu mogła zostać przez to, że jest tu sofa i nie będę mogła na tym spać. Mam nadzieję, że się przyzwyczaję, bo jakby jednak to jest ważne, na czym śpisz, ale to jest takie twarde. To jest takie twarde. Postawię was jakoś. Okej. Jak teraz jakby pościeliłam sobie, to tak teraz poczułam, że jakby ja jednak jestem w tej bursie. Bo wcześniej to miałam takie, no, to jakby obóz czy coś w tym stylu. A teraz mam takie, no, trzeba się przyzwyczaić, ale będzie spoko. Boże, ja w ogóle to do mnie nie dociera, że jakby ja teraz będę mieszkać w bursie.
Puf, trochę mi przeszkadza to biurko. Śmiesznie to wygląda, ale będzie dobrze. Tak. Okej. Jestem już przebrana w dresiki. Jestem już w pokoju. I co? No jakby zobaczymy, dzisiaj będziemy spać i Wam powiem, jak jest. Dlatego pewnie się widzimy już jutro. Ale powiem Wam, że jestem taka jakby, Boże, co ja będę robiła jutro, bo ja zawsze zazwyczaj wstaję o 6. W sumie jak chodziłam do szkoły, to wstawałam przed 6, więc teraz jakbym sobie wstała przed 6, to jakby ja bym mogła tyle jeszcze zrobić. Jakby ja w ogóle sobie pomyślałam, wstanę, zrobię jogę, pilates, medytację, zrobię journaling, przeczytam książkę, pójdę na spacer, zjem śniadanie, wypiję matchę. Jakby poranek marzeń. Pewnie tak nie zrobię, pewnie po prostu pójdę spać. Wyśpię się po prostu. Ogólnie mogłabym w sumie robić film, ale przed tym filmem muszę wstawić jeszcze jeden film i w ogóle nagrać film, czy jakby dlaczego mnie nie było. I taką dłuższą historię. Ale nie mam aktualnie sił, <laughs> żeby na łzy. Tak, więc dziękuję bardzo.
Witam. Jest drugi dzień, już jest wtorek. Wczoraj był mój pierwszy dzień właśnie dokładnie w bursie. Powiem wam, że jest naprawdę super. Wiem, że moi rodzice pewnie będą mieli takie: Nina, nie mów tak, na pewno w domu jest lepiej. Ale nie, no jakby to, że nie muszę tak rano wstawać i śpieszyć się i przez pół godziny zrobić wszystko, zjeść śniadanie, ubrać się, wstać, na cały dzień jedzenie, spakować się, posprzątać jeszcze w pokoju, wyjść. Pół godziny jest bardzo ciężko, jeszcze umyć zęby. Cieszę się, że jestem tutaj, bardzo fajnie jest. Dzisiaj jedę po materiały, wczoraj byłam właśnie na repertuarze. No podoba mi się w sumie. Dzisiaj właśnie też przyjechać do sklepu, żeby kupić jakieś tam jedzenie na kolejne dni, bo już mi się kończą. Idę do szkoły. Będę was później na bieżąco jeszcze informować. Możecie pisać w komentarzu, czy chcecie jakieś, nie wiem, filmiki, vlogi z bursy, jak to w ogóle wygląda. Jak tutaj już wiecie, tak pobędę tydzień, to mogę wam coś popowiadać. Może porównam internat w Gdańsku z tutaj bursą w Warszawie. Możecie mi pisać, dajcie znać. Tak więc, jeśli film wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrybujcie mój kanał po więcej, podajcie na moje inne social media, Instagram, TikTok. Do zobaczenia. Buziaki, pa pa! Miłego dnia.